Co tu się wierci?
Cześć Kamilku, cześć, cześć, cześć. No działamy, działamy.
Ustawiacie?
No po kogucie teraz czas, no to i bierzemy się za robotę. Ustawiamy motocykle, wiesz, i motorowery. Fajny pomysł, Kamil?
Rewelacja. Za każdym razem jest coś nowego.
Wiesz co, dwa rzędy, bo mi chodzi o to, że mamy bardzo fajne motocykle. Chodź ci pokażę motorowery, jak one są tak ustawione. A i nowość też troszeczkę podwiesiliśmy.
Poczekaj, pokażę widzom. Okej.
Kamilku, widzisz, jak na przykład tutaj są motorowery ustawione, to za bardzo nie widzisz tych wszystkich szczegółów, nie? Byś się musiał tak przyglądać. Dlatego zrobiliśmy taki podest i ustawiamy dwa rzędy motocykli, czyli tutaj będzie jeden motocykl, a drugi tutaj. No i oczywiście odwiedzający będą szli i będą, wiesz, te wszystkie szczegóły, wiesz, tam z tyłu będzie wyżej motocykl, tutaj niżej. Chodzi mi o to, że one są bardzo ładne i chciałbym, żeby wszystkie szczegóły każdy sobie tutaj, Kamilku, zobaczył. I jeszcze mamy taką nowość. Te trzy komarki daliśmy na pięterko, taką zrobiliśmy półkę, a pod spodem będą następne komarki, następne wersje komarków. Tutaj mamy, Kamilek, tutaj daliśmy rysie i żaki, bo też wiele osób chciałoby zobaczyć takie szczegóły, wiesz, i stoisz, Kamil, i widzisz wszystko, nie? Jak one są odrestaurowane, jak one były zbudowane. Powiem ci tak, <laughs> że one są takie ładne. A teraz porównaj, tu jest żak, żak wygląda jak komar, a ryś jest już taki zabudowany, całkiem inaczej.
Mhm.
I wiesz, one jakby tutaj, Kamil, stały tak, to byś tych szczegółów nie widział.
Nie widział, tak.
Dlatego chciałem po prostu, żeby każdy spoglądał na te szczegóły, czym one się różnią. Piękne są te polskie motorowery. No a co tam u ciebie? Jak tam po kogucie?
No już czwartek jest, więc już jest ok, ale poniedziałek jeszcze był ciężki.
Aha, no i dobrze.
Ale wszystko udało się chyba w porządeczku.
Tak, tak, tak.
Zadowoleni.
No dzwonią jeszcze ludzie, że tam jakieś tam zimną wodę mieli pod prysznicem na jakichś kempingach, zgłaszają mi jakieś takie rzeczy. Także są jeszcze takie telefony, ale generalnie już jest cisza, spokój. No i chyba, wiesz co? Można powiedzieć, że nie wszyscy, ale 99% zadowolonych jest chyba z koguta, nie?
Tak mi się wydaje. Fajna.
Spać nie mogę, spać nie mogę.
Dlaczego?
No bo myślę cały czas o tym, wiesz jak to jest, nie? Nie chcę, żeby ktoś pomyślał, że my jakieś marudy jesteśmy czy coś, nie? Ale widziałeś tą petycję, jaką dostaliśmy na scenie?
Ja ci się przyznam, że Rysiek mnie zaangażował w to już nieco wcześniej.
No. A czyj to w ogóle był pomysł?
Ryśka.
Ryśka Biela, tak? A, dobre.
Tak mi się wydaje. No Rysiek mi o tym jako pierwszy powiedział, bo chyba już ja o tym wiedziałem w piątek wieczorem, jak przyjechaliśmy, to ta tablica była cała zapisana. Pierwszego dnia praktycznie. No i tam była petycja na dole odnośnie tego, żeby była kolejna edycja Rajdu Koguta.
Wiesz, wiele osób też do mnie podchodziło, gdzieś tam zagadywało, prosiło, więc znaczy nie, to nie chodzi o to, żeby kogoś prosić, to żeby tak nie zabrzmiało, tylko po prostu mówili, że po prostu, że chcieliby, że bez tego też, nawet Leszka się zapytałem, mówi, że życia bez tego nie widzi. On żyje też kogutem, nie?
Dużo było takich ekip. Powiem Ci szczerze, że i mnie pytali i o powody, i o to właśnie, że mówili o tym, że nie wyobrażają sobie tego czasu bez koguta. Dla niektórych to jest jedyna wycieczka w roku. Zabierają całą rodzinę i jadą. Także no to jest coś dużego, tak szczerze mówiąc, i
No jest. Kamilek, ogarniemy. Rezerwujcie sobie Boże Ciało. Ja to przemyślałem nawet z rodziną. Jeszcze wiesz, jak byliśmy w Mrągowie, to sobie poszliśmy, całą niedzielę spędziliśmy nad jeziorkiem, wiesz, ja tam z synami, z żoną, też żeśmy na ten temat rozmawiali cały czas, no. I coś wymyślimy, nie? Szkoda też tych dzieciaków, nie? Zobacz, ile my żeśmy zebrali, no przecież prawie 2 miliony 900, Kamil, no to przecież to jest 2 miliony 900 tysięcy złotych, to przecież to jest ogromna kwota, nie?
to jest kupę pieniędzy.
Od poniedziałku puszczałem przelewy, tam dziewczyny się szykują, gdzieś tam jeszcze czekają na jakieś wpłaty. Wiesz, to tych przelewów muszą wypisać, chyba 650 mamy, bo mamy 150, około 150 to jest z powiatu dzieciaki. Mrągowo mamy chyba z 10 zgłoszonych różnych tam ośrodków. No i mamy 500 dzieciaków zgłoszonych przez uczestników, nie? Więc to pewnie zejdzie z tydzień czasu z tymi wszystkimi przelewami. No ale no, jakieś te emocje pozytywne są, wrażenia są. Nie, no nie chcę, żeby to ktoś pomyślał, że ja marudzę po prostu, nie?
Ale myślę, że tak z mojego odbioru też wynikało, że ludzie doskonale zdają sobie sprawę, jaki jest ciężar organizacji takiego rajdu. Nie tylko jeżeli chodzi o czas i zaangażowanie, ale też po prostu mówiąc wprost o pieniądze. Więc też chyba rozumieją to, że możesz być zmęczony.
Ta radość tych dzieciaków, które dostaną, wiesz, jakąś tam pomoc, to jest też ogromna. To wiesz, to się tak, to co to moje marudzenie, a radość to jest w ogóle całkiem inaczej, nie? Zobacz, 1000 paczek już ekipa tam Tomka też rozwiozła po szpitalach, czy wiesz, czy po jakichś tam takich miejscach, więc domach dziecka, więc to jest naprawdę ogromna siła, ogromny power. No szkoda tego jakoś to chyba odpuścić.
To wybacz proszę, tak za język trochę pociągnę, korzystając z okazji, że mam kamerę i teraz mi się nie wykręcisz. Coś powiesz więcej?
I już mam powiedzieć? Rezerwujcie sobie Boże Ciało na ten rok, a coś więcej to ja muszę usiąść, tak? A co chcesz wiedzieć więcej?
No to, co wszyscy chcą wiedzieć, a czego nie chcesz powiedzieć.
Dobra. Chodź, ja sobie usiądę tutaj bo muszę sobie, Kamilku, już usiąść, bo my od rana układamy te motocykle.
A, generalnie tu musimy jeszcze zrobić ściankę, bo chciałbym, żeby bo ten motocykl jest przygotowany, on jest taki, który ma tam 4000 km przejechane i jest Kamil przygotowany właśnie po to, żeby każdy tutaj na niego sobie siadał, nie? Robił sobie zdjęcia tutaj na ściance. Nie chcę, żeby to jakoś źle zabrzmiało i żeby po prostu jestem marudą, bo ja takim osobą nie jestem. Ja jestem z wszystkiego zawsze zadowolony, optymistycznie patrzę na ten cały świat. Generalnie, Kamilku i widzowie, była taka sytuacja, że no z tym naprawdę jest pracy, tak, dużo. Ja tutaj też byłem zaangażowany w budowę. U nas w firmie jest bardzo dużo roboty, gdzieś tam mamy bardzo dużo zleceń, robimy na zagranicę, wiesz, przebudowujemy różne tam rzeczy. Gdzieś tam sieć marketów jedna zbankrutowała w Niemczech i kupiły inne sieci, wiesz, my mamy 94 markety do zrobienia, tak mamy cały czas, robimy 94 markety w Niemczech. Ja tak, wiesz, jedziemy do Niemiec z Łukaszem, tam trochę koordynuję, przyjadę tutaj na parę godzin, coś tutaj, wiesz, po prostu dużo strasznie pracy. Do tego doszedł Kogut. Kogut jest samą przyjemnością. Tylko wiesz, ja angażowałem połowę mojej ekipy z firmy na Koguta. Ja sam to też czasami miałem po 50 telefonów dziennie. Człowiek <laughs> mało też spał. Gdzieś tam jak już ogłosiłem w grudniu, gdzie jedziemy i powiedziałem, że będzie 2,5 tysiąca limit załóg, to wiesz, ludzie też się trochę poobrażali, zaczęli marudzić. Gdzieś tam pisali, że rajd dla wybranych, rajd taki, rajd taki. Ludzie sobie nie zdają sprawy, wiesz, co też wypisują. Siedzą przed tym komputerem i jakieś takie pierdoły piszą. I to się zrobiło tak, wiesz, przykro. Oni pisali jakoś tak weekend, taka była fala takiego, jak ogłosiliśmy, taka fala takiego, powiedzmy, głupich tych komentarzy, nie? No i przyjeżdżam w poniedziałek do pracy, widzę Heniek załamany, wiesz, moja załoga smutna, <laughs> wiesz, taka, było to takie niezręczne trochę. A ja w tych emocjach poszedłem od razu do grafików, mówię, dajcie mi tutaj tą naklejkę startową, piszemy tu ostatnia edycja. Ja to zrobiłem w styczniu, już napisaliśmy ostatnia edycja. Po prostu już to we mnie też tak pękło, nie? To jest tak duża impreza, zresztą widzisz, Kamil, co tam się, ile tam jest osób, żeby to wszystko skoordynować, to jest naprawdę kupa, kupa roboty. A my mamy też swoje innej roboty. My nie jesteśmy firmą eventową, która się tylko i tylko wyłącznie tym zajmuje, tylko zajmujemy się wieloma rzeczami naraz. Człowiek ma siłę fizyczną, ma ogromną siłę, ale jednak psychicznie to człowiek to siadał. Widziałem po mojej załodze też właśnie w styczniu. I to była taka decyzja. No, ja nie chcę tutaj marudzić, narzekać. Ale jak zobaczyłem wszystkie załogi, wiesz, tutaj już na starcie, gdzieś tam na mecie, wiesz, każdy pozytywnie, no znajdą się pewnie, nie każdy zadowolony. Pewnie tam, nie wiem, można powiedzieć, że jakieś parę procent jest takich, co niezadowolonych, typu zimna woda na kempingu czy coś, to tak starają się.
Albo brak wody w pakiecie startowym. Z tą wodą mamy problem.
No, jest parę tych incydentów takich, które ten, ale już sobie jakoś z tym po prostu radzę, wiesz, to jest takie, wiesz, to jest tyle, a radość tych ludzi i dzieciaków jest tyle po prostu, nie?
I tak, Kamil, to nie jest takie proste. To jest tyle roboty przy tej organizacji. Też prosiliśmy, żeby tam jak ktoś może, to pomóc. Wiesz, każdy by chciał pomóc, ale tak naprawdę to jest zaangażowanie w 100%. To ciężko to jakoś to wszystko poukładać, Kamil. I ja po prostu, to jest tak duża impreza do skoordynowania, do zrobienia tego wszystkiego, że wydaje mi się, że możemy to zrobić, ale byśmy musieli zatrudnić chyba kilka osób do tego, żeby to, wiesz, żeby to po prostu zrobić od A do Z i można ją jeszcze lepiej zrobić, dopracować pewne szczegóły, tak? A widzisz, a jeszcze pamiętasz, widziałeś, że ktoś pisał, że wziął pakiet startowy, a w tym pakiecie startowym nie miał paszportu, co nie? I w ogóle co to za organizacja, to tamto. A moja żona weszła na profil prywatny tego kogoś, a on pisze na grupie pisze Rajd Koguta Oficjal, czy ktoś znalazł paszport, bo zgubiliśmy, rozumiesz?
Mhm.
Czy ktoś znalazł?
Naprawdę?
Tak. A on pisze, wiesz, męczy cię, że po prostu, że co za organizacja, bo nie było paszportu w pakiecie startowym.
A w drugim miejscu pisze, że zgubił.
A w drugim miejscu jest komentarz jego, że zgubił paszport i jakby ktoś znalazł, to żeby się odezwał.
Ale powiedz mi, co to jest za problem, jak dookoła ciebie jest 2,5 tysiąca załóg, pójść do kogoś, poprosić, zrobić telefonem zdjęcie i po robocie.
Halo? No i tyle, nie? No i po prostu musimy to jakoś teraz inaczej musimy to jakoś przeorganizować.
Przeorganizować, no bo...
Pomożesz mi w tym jakoś, wiesz, to poukładać, wiesz. Mówię, my nie jesteśmy w stanie tego sami ogarnąć, musimy po prostu wziąć, zatrudnić kilka osób, wiesz, które się zajmują eventami.
No pewnie.
Może ktoś od was, ktoś by chciał, a szuka pracy, wiesz, moglibyśmy to zrobić, nie wiem, od września. Na razie tym nie żyjemy, ale wrzesień, październik moglibyśmy powoli, wiesz, gdzieś...
Ja bym tak chciał, wiesz, widzom przedstawić, zobrazować, bo pierwsza edycja Rajdu Koguta zgromadziła 80 załóg?
No chyba 116 było, albo 117, no.
116 załóg. No dobra, ale w ciągu 8 lat od 116 załóg do 2,5 tysiąca, a organizacją jakby cały czas zajmują się te same osoby.
No, no. To jest, Kamil, cała produkcja to robi już od pół roku na przykład, wiesz, w międzyczasie, bo to nie jest tak, że my cały czas to, nie? Ale my się odrywamy od jakiejś tam swojej roboty. Mówię, mi to nie przeszkadza, ale gdzieś tam moja ekipa już tam była zmęczona i w niedzielę przychodzili, wiesz, robić coś. Jest satysfakcja, nie?
No, oni mają swoje życie, oczywiście, tak.
Tylko wiesz, jakie ludzie mają problem, później ci facet dzwoni, że on, wiesz, wodę nie dostał na przykład, nie? Ale to nie o to chodzi. Kamil i widzowie, uśmiechnijcie się, zawsze trzeba optymistycznie myśleć i pamiętajcie, że żeby się niczym nie przejmować. Ja po prostu muszę to przeorganizować, pozmieniać. A jeszcze taki cały, wiesz co jeszcze zaważyło? Wracałem z Mrągowa, facet dzwoni do mnie, że on jest z firmy eventowej, że on to przejmuje, może przejąć Rajd Koguta, on się tym zajmie, bez żadnego problemu. On jakiś biznesplan ułoży, wiesz, i on będzie się po prostu, to wie pan, to jest taki potencjał, mi tam tłumaczy, wiesz, coś tam, nie?
Aha. No, tak. No pewnie, tak.
A ja pytam się tego pana, pan był w ogóle kiedyś na rajdzie? No nie, ale ja obserwuję, to jest naprawdę, to można z tego zrobić coś, wiesz, i facet taki,
No, interes życia zrobić.
no. Kamilek, bo ja mam robotę. Ja idę do roboty swojej, bo my za 2 tygodnie otwieramy muzeum.
Widzowie, jeszcze raz bardzo przepraszam za moje takie marudzenie, żebyście to źle nie odebrali. Ja to w emocjach wtedy jakoś tak napisałem z moimi grafikami, jakoś tak poszło, ale gdzieś tam w głowie, gdzieś tą pomoc dla tych dzieciaków cały czas mam i po prostu, no idziemy dalej, no idziemy dalej. Musimy to przeorganizować, zmienić. Mi się marzy, żebym ja sam sobie wystartował w Kogucie. Normalnie pojechał taki, wiesz, mogę to wszystko nadzorować, tylko po prostu no,
Mhm. Ale to jest bardzo dobry pomysł.
za dużo po prostu Kamilek. My sobie pojedziemy za rok z jakimiś autami normalnie, jako uczestnicy, namioty weźmiemy. To my musimy takie coś po prostu zrobić, nie?
Uuu, to potrzebujemy operatora, montażystę.
No, ale chyba, nie, znaczy chyba, na pewno nie odpuścimy rajdu Koguta, bo widzę, jakie jest bardzo duża chęć u was.
<laughs> No potencjał jest ogromny i faktycznie jest coś takiego, że od tych ludzi dostaje się tyle energii, że szkoda z tego rezygnować, to jest fakt.
No, no.
Ale no, moi drodzy Państwo, wymaga ta impreza z uwagi na rozmiar przeorganizowania i na nowo stworzenia. Też tak mi się wydaje, że tak to powinno wyglądać.
Po prostu nam głowy siadły w tym roku, o tak powiem.
No bo dużo było tak naprawdę.
No.
To był taki rok bardzo obfity, bo i muzeum, i rajd Koguta.
A jeszcze widziałem Heńka, wiesz, wtedy po tych komentarzach widzę Heniek załamany, zero kontaktu. No. Buźka, pa, <laughs> już nie marudzimy.
Nie narzekamy. Dobra, pokażemy wam, jak się relaksujemy, a relaksujemy się jak Leszek przy robocie. Tak?
A ja idę motocykle układać. Mam nadzieję, że w 2 dni skończymy z motocyklami. Jak tam?
Dobrze, u ciebie?
Dobrze. A jak tam start po rajdzie Koguta?
Mi się wydaje, że okej.
Dziękuję ci bardzo, że to ogarnąłeś. Koordynator startu razem z Grzesiem, nie? No. Dyrektor naszej firmy zajmował się <laughs> koordynacją.
Dzień dobry, pani Kasiu, witam, witam.
No. No i cały czas zapracowany.
Cały czas na telefonach.
Będzie pani u nas dzisiaj? Coś Marcin mówił?
No, jakaś pani Kasia będzie u nas. Dobra, chłopaki, to mi się bardzo podoba. Jak już jest Kamilek, z kamerą, to my ułożymy drugi rząd. I zaraz widzowie powiedzą, czy to jest fajny pomysł. Panowie, to teraz robimy tak. Mariuszek i Michał, idziemy po tą CZ, ustawiamy drugi rząd. Ja chcę zobaczyć, jak to będzie wszystko wyglądało. Dobra. I teraz tył jeszcze.
No dobra, wtedy by trzeba było to zapiąć tu, nie?
Tak, tak, nie, no też do tego. I będziemy musieli dać tutaj też coś.
I tu wtedy barierka.
Hala. I tak o, chłopaki.
I to będzie tak pomiędzy?
Tak, co myślicie?
Myślę, że bardzo tak.
Nie, pomiędzy, nie.
No tak, tak, żeby nie zasłaniało tamto.
Łukaszek centymetr w dół.
To jest coś.
Oj.
Dobra. Ta CZ Cagiva ma przejechane 10 km. I wtedy każdy sobie, wiesz, motocykl zobaczy z każdej strony. Jego trzeba jeszcze wyczyścić. Dobra, i teraz to samo tutaj.
Cześć, Mariuszek. Wiem, z czym dzwonisz. Wiem, z czym dzwonisz.
I to jest właśnie tak non-stop telefony.
No daj, daj, daj tutaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Po ten ostatni?
No.
No i czekaj, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
A teraz trzeba doły kół.
Nie, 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 poczekaj.
Teraz doły kół.
O, jest obciążony.
Halo? I teraz tak, majstry moje. No trzeba teraz SH-ki pozaginać, żeby się nie wypluły. Kółeczka róbcie krótszymi łańcuszkami. Podpompować trochę koła. A no i lecimy na same motocykle. 3 dni. Kamil, 3 dni mamy po robocie, nie? Także Kamilku o rajdzie Koguta wytłumaczyłem, nie? Ten z firmy eventowej, co zadzwonił w poniedziałek, ja mówię, kurde, no co za biznesmen, nie? On mi będzie tłumaczył, jak wiesz, jak rajd Koguta zorganizować, no. Masakra. Łukaszek, ja ci chciałem podziękować za ten cały start, za koordynację tam z Grzesiem.
No, nie ma problemu.
Ile mieliście tam ludzi do tego, do układania aut?
Wiesz co, było około 35 osób, dużo wolontariuszy, harcerzy.
No.
Ludzie w ogóle przychodzili, chcieli wszyscy pomagać, dzwonili do mnie, na przykład dzwoni pan z Warszawy, że on by chciał pomóc na starcie.
Tak?
Ja mówię, że już mamy tyle osób, że nie potrzeba, nie? Ale ja bym bardzo chciał przyjechać i pomóc. Ja mówię, no to dobra, przyjechać do mnie czy tam do Grześka, nie? To nie wiem, czy ten pan był, bo było tyle ludzi, że normalnie myśmy latali, wiesz, od miejsca do miejsca. Każdy nas ciśnie, weź puszczaj, puszczaj auto, bo wiesz, bo mi się tu gotuje, nie? Tam przychodzi pan, ja stoję półtora godziny, już nie mogę wjechać. Ja mówię, wie pan, wszystko rozumiemy, ale my kierujemy ruchem, mamy informacje z danego punktu, gdzie ile osób.
Ale jak już tak mówimy o starcie, było kilka incydentów. Kamil, jednym incydentem było to, że któryś wyzwał policjanta.
Tak.
To mi się bardzo nie podobało. Gdzieś tam przeprosiłem, ale coś takiego było. Druga rzecz była taka, że zauważ o 10, od pół do 10 do 12 mieliśmy potężny korek na tym starcie, ale to tylko dlatego, że bo nowsze auta miały późniejszą godzinę startu.
Tak.
To było, godzina startu była od 8 do godziny 16 i auta, które były starsze, startowały wcześniej, dostaliście godziny startu.
A im młodsze auto miało później startować.
A ja wiesz, będąc na tym starcie widziałem, jedzie 9.4, jedzie 9.3 o godzinie 9 rano. I przez to się zakorkowało, bo wszyscy chcieli jak najszybciej wystartować.
Tak.
I na pewno za rok będziemy na to zwracać uwagę. Jeżeli masz godzinę startu, bo do czego zmierzam? O godzinie 14 już nie było nikogo, wiesz.
Kogo wpuścić? Tak, nie było kogo wypuścić.
A my mieliśmy puszczać do godziny 16. I to się nie powinno korkować. A później ktoś jeszcze później przyjechał?
Tak, no przyjechał pan, powiem wam taką super sytuację, że przyjechał pan około 18 godziny. No firma już była zamknięta, rejestracja, wszyscy już pojechali, no my jak tam jeszcze żeśmy zbierali jakieś ostatnie takie rzeczy po starcie. I przyjechał pan taki Wystraszony i trochę ucieszony, że kogoś zobaczył i mówi, kurczę, no ja się spóźniłem, przepraszam was bardzo, ja rozumiem, ale mi się zepsuło auto. Czy ja jeszcze dostanę pakiet startowy? Ja mówię, no nie ma problemu, jeżeli jest twój pakiet startowy, no to dostaniesz go. No. Poszukaliśmy oczywiście, bo tam zostały jakieś pakiety startowe na firmie, no jest. No a ja mówię, a co tak późno, nie? A pan mówi tak, taką sytuację, zepsuł mi się samochód, no to co robimy? To ja szybko na jakąś tam aukcję znalazł Golfa dwójkę. <laughs> Kupił Golfa dwójkę, wsiadł, mówi, może się uda, nie? No i przyjechał do nas, taki był uradowany, dostał cały pakiet, wszystko to, co się należało każdemu uczestnikowi, radosny, dwie parki, takie fajne, także serdecznie ich pozdrawiam. No to było takie najfajniejsze, powiem wam szczerze, nie? A na starcie to też dużo ludzi takich na przykład się wpycha autami służbowymi. Nie, nie, bo ja jadę za kolegą, nie, nie, bo ja jadę, bo tam moja, nie wiem, koleżanka jedzie i to dużo blokuje przy starcie. My musimy ich wypraszać, no bo nie chcemy, żeby przez start przejeżdżali. No i dużo też takich przychodzi, słuchaj, wpuść tutaj, bo ja, wiesz, się gotuję w tym aucie, nie? <laughs> No i tak wszyscy by chcieli o jednej godzinie wystartować, ja rozumiem, bo to jest daleko, no ale tego się nie da. Jeżeli ten czas my jakiś tam dedykujemy do danego auta, to chcielibyśmy, żeby to było właśnie podzielone przez te godziny startu, nie?
No to co? To na przyszłość by trzeba było oznaczać po prostu godzinowo. Na pakiecie startowym żółty kolor 8, 10, zielony kolor 10, 12 i wtedy masz
No.
No tak, ale ludzie, wiesz, jak ktoś ci już wjedzie w kolejkę, masz dwa pasy ustawione do startu na przykład, to ciężko jest kogoś wycofać.
załatwione.
Każde takie zatrzymanie się, ja rozumiem ludzi, że on chce się przebrać. Niektórzy nie rozumieją, a bo ja jadę z kolegą, to ja bym chciał razem przez start przejechać. Ja mówię, dobrze, to przejedziecie razem przez start, a i tak za startem już się zgubicie, nie? Taka jest prawda. <laughs> Przy takim ruchu się nie da, nie? No i oni wtedy robią taki, powiedzmy, zator, nie? Bo my chcemy to usprawnić nie tylko, żeby wypuścić szybko, żeby iść do domu, tylko po prostu cała Oława jest zakorkowana, inni na tym cierpią, nie?
No to w Oławie to faktycznie problem, ale w Mrągowie wydaje mi się, że korek na mecie to wprost przeciwnie, bo tam normalnie była impreza, grille rozpalone, ludzie się integrowali, poznawali, tam było rewelacyjnie.
Tak, wiesz, inaczej jest, jak ludzie już są na miejscu, wiedzą, że zaraz rozbije namiot, czy pójdzie do hotelu, to jest inaczej, a też jest inaczej na starcie, jak on wie, że ma jechać autem normalnie 7 godzin, a takim zabytkowym będzie jechał 10 godzin, przykładowo, nie?
Łukaszku, zbieraj siły, bo za rok to samo.
Dziękuję. <laughs> Jestem przygotowany już. <laughs> Nawet inaczej nie myślałem. <laughs>
Buźka pa.
Pa.